Opowiem wam, jak wymontować e, turbinę w Mitsubishi Outlander, silnik wagowski dwa zero. Outlander tego typu, taki sam jak mój. Mitsubishi Outlander, dokładnie taki sam jak mój, przedliftowy. Silnik dwa zero T D I, właściwie T, jak to się u nich nazywa? E, to jest silnik T D I, a u nich się to nazywa D I D, czy jakoś tak. Dobra, nieważne. Ważne, że jest to silnik na pompowtryskach szesnastozaworowy. I tak, żeby tutaj się nie pieścić, to demontujemy skrzynkę tą kątową, o ile to jest e, wersja z napędem na cztery koła. E, półośkę oczywiście i wał napędowy. Bo wał, jeżeli tutaj go nie odkręcimy, to nie możemy go wyciągnąć tutaj. Bo on jest na takim wielowypuście. I teraz już mamy bardzo elegancki dostęp. Myślałem, że będę musiał puszczać sanki, ale sanki w Outlanderze zdjąć to mm-mm, nie jest fajnie jak na kombajnie. Teraz myślę, że już pójdzie łatwo. Eee, czasami ten wężyk się nie chce odkręcić, ale tu się odkręcił. I tutaj widzę coś takiego dziwnego. Co to jest? Nie jest to katalizator? Zajrzymy sobie do środka. Kurde, to wygląda jak jakieś, nie wiem, jak jakaś turbina. Ciekawe, co to jest. Ponieważ katalizator jest zaraz za turbiną. I wygląda w ten sposób. Jest on tu jeszcze jest. Także no to taki pojazd, że ch- chcieć go ukraść, to powiem, że nie da rady. Tutaj widzę, ktoś na silikon uszczelkę założył. Eee, w zestawie z turbiną, to jest regenerowane turbo przez Garretta. Eee, mamy takie uszczelki. O, to jest zestaw uszczelek. No niestety nie ma tutaj uszczelki o tej, tej okrągłej. Także musiałem dokupić drugi zestaw. Znaczy no nie ja, klient. Są też nowe nakrętki, śruby, szpilki. Także brakuje tu jeszcze jednej uszczelki, bo tutaj jest taka rurka, która idzie do chłodnicy E G R-u bodajże. Tak, bo to jest chłodnica E G R-u. I jedna uszczelka z tego zestawu. E, zaraz wam pokażę. Jedna, jedna uszczelka w zestawie jest o taka. A nie ma tej, która powinna być na górze. No niestety, ktoś to chyba nie za bardzo przemyślał, no ale poradzimy sobie. Jednak e, zestaw e, uszczelek, który był przy turbinie, niestety trochę mi się nie podoba, ponieważ tu jest jakaś taka jednowarstwowa uszczelka, oryginalna jest dwuwarstwowa, dokładnie taka jak ta, więc zastosuję tą Elringa.
Uszczelka jest założona. Pokażę wam, jak się wkłada taką turbinę, ponieważ ten przewód troszeczkę przeszkadza.
Ja, du skal ringe til uh, den som var med en gang, må ned til uh, arresterer som kan få inn på, så skal jeg kjøpe en skrumaskin.
O. O. I teraz to, oczywiście tutaj trzeba to wyczyścić, żeby nie było takie brudne, bo może jakiś tam piach się znajdować. I turbinę trzeba zalać strzykawką oleju, ona jest chyba w zestawie. Chociaż nie, w tym nie ma, ale ja mam już taką strzykawkę, to sobie zaleję. Dobra, dokręcę sobie najpierw taką grzechoteczką, a później dokręcimy to sobie na dwadzieścia pięć niutonometrów. I tak będzie dobrze. Jak widać, cały silnik jest zachlapany tutaj olejem. Dlaczego tak jest? Ponieważ cieknie przewód od silnika i cieknie też spod korka wlewu. Jeżeli macie takiego Volkswagena z pompowtrysk, taki szesnastozaworowy czy ośmiozaworowy, to tam uważajcie na te uszczelki pod, pod korkiem wlewu oleju. One często właśnie się uklepują i trzeba po prostu ten korek co jakiś czas wymienić. Same uszczelki nie można chyba kupić, ale nie wiem. Także zaczniemy sobie od środka. Tam dwadzieścia pięć, jeden. Robimy szczepioneczkę. O, dwie dawki od razu. A po co powtarzać? O, i tak jest zrobione, jak zaleca producent, niestety. Dołem wycieka, no ale tak ma być. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda oryginalna nakrętka. Ona ma taką jakby podkładkę. A ta nieoryginalna nie ma tej podkładki. Dodatkowo jest tutaj taka ściśnięta i ciężko się bardzo zakręca, także ja pozostaję przy oryginalnych. Nic mi się nie stało, więc będę jeszcze banglać. Przy wymianie turbiny oczywiście zalecana jest wymiana oleju i filtra powietrza i tak też uczyniłem. Tak wygląda stary filtr oleju.
Chyba już się tak zapchał, że aż się zaciska. A to dla porównania jest taki filtr, który przejechał piętnaście tysięcy, może niecałe. Wygląda jak nowy. Jakby go umył, to jeszcze można było go zamontować jakiemuś yy, klientowi, który nie ma hajsu. No ale ten, no powiem wam, że no dramat, naprawdę. Podstawa każdego auta to jest wymiana oleju i ludzie sobie to lekceważą. Olej oczywiście czarny jak smoła, no bo po co go wymieniać? Tutaj widzę, coś też cieknie spod korka. Nie wiem, czy gwint nie jest przekręcony. Ech, naprawdę, jak widzę, że ktoś nie wymienia oleju, to mam jakiegoś takiego nerwa wewnętrznego. Mi się wydaje, że to jest jakieś trzy dyszki zrobione spokojnie. B M W X trzy, amortyzator z takimi tutaj czujniczkami, zaworami i czymś tam jeszcze i dużo kabelków. E, cena jednego sześć tysięcy osiemset koron. E, uszkodzony jest e, ten czujnik, e, nie pamiętam dokładnie, mogę się mylić. Jest to czujnik przyspieszenia bocznego, chyba. Nie do kupienia jako część e, osobna, tylko z amortyzatorem. Także będziesz miał wydatki zawsze aktualne. Pierwsza rzecz, e, która mnie denerwuje u klientów, to jest właśnie niewymiana oleju. A druga to są pozrywane śruby w kołach. Oczywiście nowa śruba nie pasuje, ponieważ e, ktoś sobie wkręcił jakąś całkiem inną, dłuższą, z innym gwintem na hama. Gwint oczywiście w piaście jest uszkodzony. Całe szczęście, że tylko jedna śruba, bo byli tacy, tacy tutaj, że zakręcił dwadzieścia śrub yy, i każda miała niewłaściwy gwint. Nissan Qashqai dwa tysiące ósmy rok, no czystość taka w skali od jeden do dziesięciu, jeden. Yy, I powiem wam, że tak, że jeżeli chodzi o wersję benzynową, to jako takie tanie autko po mieście to jeszcze mogę wam go polecić, bo jest nawet nieźle zrobiony ten samochód. Jeżeli chodzi konstrukcyjnie, mówię, nie o jakość wykonania. Ale jeżeli chodzi o diesla, to jest naprawdę, to jest dramat. Odpalam ten silnik, to normalnie czuję, jak mi tutaj wszystko wibruje. O. Nie odczyta winu? Hmm. Jeszcze raz sprawdzimy. Także wersja benzynowa ok, wersja z silnikiem diesla dramat, naprawdę dramat. Wszystko tutaj wibruje. E, silniki oczywiście renówki, no to takie niezbyt moje ulubione. A raczej bym powiedział, że, że je bym odradzał. Tutaj jak widać jest napęd na cztery koła.
Suzuki Vitara X L siedem. Ostatnio wymieniałem w takiej rozrusznik. Zastanawiałem się, jak tu wymienić z przodu sprężynę. No i właśnie przyjechała do mnie. Pokażę wam, jak to wymieniłem. Może nie pokażę, tylko wytłumaczę. Więc tak, stabilizator out, półośka out, końcówka out, ale końcówka to nie wiem. Odkręciłem tak, bo nie mogłem po prostu tego e, wahacza w dół pociągnąć, ponieważ stabilizator mi blokował. Półośka też musi być odkręcona, bo będzie za krótka. Wahacz w dół, wahacz też jest poluzowany i sprężynę można założyć. Także no trochę niewygodnie, mogło być tutaj normalnie na MacPhersonie, ale no zrobili tak, jak zrobili. Hyundai i X trzydzieści, napęd na cztery koła. I tutaj niby taka prosta usterka, poluzowała się nakrętka od y, stabilizatora, ale taka poluzowana nakrętka potrafi wam wybić drążek w środku i zakładacie nowy łącznik i to już się nie trzyma. Sprawdzimy sobie, jak jest rozbity otwór. Niby nie mocno, ale jest. Widziałem gorszy. Zamontowałem nowy łącznik, ponieważ tak chciał klient. Ten sprawdziłem. Jest dobrze dokręcony. Jako że jest to Hyundai, to pokażę wam taką typową usterkę tych pojazdów. Przechodzimy do prawej półośki. Autko ma napęd na cztery koła. I tak, typowa usterka Hyundai Kia. Tutaj jest półośka. Mam nadzieję, że widać. Przegub sobie wewnętrzny podskakuje. Dlaczego tak? Ponieważ ta półośka składa się z dwóch części. Jeden taki pręt wychodzi ze skrzyni biegów i tutaj się łączy na takim wielowypuście z przegubem. I, i dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ten wielowypust rdzewieje i dlatego jest taki luz. Jak to złapiemy, to widać, jak to się rusza. Także jeżeli macie Hyundai, jaki jest z napędem na cztery koła, to radzę wam to rozebrać, posmarować, żeby to nie zardzewiało. To może dłużej pojeździ. I w każdym innym aucie, które znam, prawa półośka stanowi tak jakby jeden pręt. Albo jest na przykład tutaj połączone na takiej flansze jak w Volkswagenie na śrubę, a tutaj jest to tak zrobione, no i to się psuje po prostu. Nie wiem, dlaczego ci konstruktorzy tak to zrobili. Na pewno nie planowali, żeby to się psuło, no ale coś im nie wyszło. No jeszcze się uczą. Jeszcze się uczą, ale samochody są dosyć dobre. Jeżeli coś się głupiego nie zepsuje. Na przykład mieliśmy kiedyś taką, nie pamiętam, to była chyba Kia Ceed yy, i palił się bezpiecznik od podgrzewania foteli. Okazało się, że jest spalona grzałka do filtra paliwa. I było to na jednym bezpieczniku. No trochę dziwne, no ale tak to jest. Widocznie było yy, wtedy mniej kabla trzeba było puścić, żeby to podłączyć razem.
Powiem wam, że Delphi po ostatnich aktualizacjach nawet nieźle działa, no ale tutaj niestety na Hyundaiu się wykłada. Nie można skasować inspekcji, nie ma opcji, nie odczytuje winu. Także tutaj niestety będę musiał zrobić to G-Scanem. Yy, ostatnio na przykład miałem Passata B osiem po winie dwa tysiące dziewiętnasty rok i V C D S-em nie dało się inspekcji skasować, a Delphi zrobił to bez problemu, także powiem wam, że w G-Scanie też nie ma opcji skasowania inspekcji. Można to skasować tutaj przyciskami z kierownicy. Przeczytałem w Autodacie, ale w Autodacie jest inna kierownica. A tutaj nie mam tych przycisków, także nie wiem, może tutaj po prostu nie ma inspekcji w tym pojeździe. Także dziwny temat. Nic się nie zaświeca. To jest pierwszy wypust i X trzydzieści pięć Hyundai'a, także może po prostu tutaj jeszcze nie było inspekcji, nie doszli do tego. Także nie jest to wina Delphi'a. Także tyle w tym odcineczku. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę. Napiszcie też w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych. Może jakiś rozrządzik, jakieś hamulce. Nie wiem, napiszcie, co byście chcieli. Ja nie będę wam nic sugerował. Ale dziury, ja pierdzielę, jak w Polsce po zimie. Także pozdro i do następnego. No szkoda zawieszenia w Outlanderze na takie dziurska.